Aby dodać terminy i ceny imprezy, należy wejść na listę imprez i wyszukać imprezę, w której chcemy dodać termin i cenę. Wyszukujemy daną imprezę i przechodzimy do edycji, klikając trzy strzałeczki. Pojawia nam się y, formularz, który już wcześniej wypełniliśmy. Dodatkowo y, pojawia nam się submenu, w którym y, są różne zakładki, między innymi zakładka terminy i ceny. Pojawia nam się lista terminów. Dodanie pierwszego lub kolejnego terminu można dodać, naciskając odnośnik Dodaj nowy, który jest tutaj pod spodem. Pojawił się wówczas ekran pozwalający na wprowadzenie lub poprawę danych opisujących jeden termin imprezy. Na początku mamy e, pole status. Pole status opisuje status aktualnego terminu imprezy. Jeżeli jest nieaktywny, oznacza to, że nikt nie może sprzedawać tego terminu i jest to chwilowe zatrzymanie sprzedaży. Możemy zmienić ten status na aktywny, sprzedaż trwa, który oznacza, że termin może być sprzedawany zarówno od zaplecza, przez agentów i stronę W W W. Możemy wybrać też aktywny potwierdzony, który oznacza, że dany termin może być sprzedawany zarówno od zaplecza, przez agentów i stronę W W W. Przy tym terminie pojawi się napis impreza potwierdzona. Możemy wybrać też stop sprzedaży czasowy, który oznacza, że nikt nie może sprzedawać tego terminu i przy terminie widnieje napis stop sprzedaży. Jest też stop sprzedaży potwierdzony, który oznacza, że zamykamy sprzedaż. Niekoniecznie wszystkie miejsca zostały sprzedane, ale na przykład zostały wysłane listy do wizowania do ambasady. Czasami wizowanie odbywa się na długo przed imprezą. Mogło być też tak, że zostały na przykład zamówione już autokary i nie chcemy, aby wpadły nam na ten termin nowe rezerwacje. Ostatnim elementem polu status jest jeszcze anulacja imprezy, która oznacza, że termin został anulowany i wszystkie rezerwacje powinny zostać anulowane. Zmienię sobie na aktywny. Tutaj obok mamy też dwa checkboxy, stop rezerwacji czasowych oraz stop zmian w rezerwacjach. Stop rezerwacji czasowych powoduje, że na tym terminie nikt nie będzie mógł zakładać rezerwacji z opcją czasową, a stop zmian w rezerwacjach powoduje, że oddziały, które dokonały sprzedaży na tym terminie, nie będą mogły zmieniać już rezerwacji, bo zostały przesłane listy przewoźnikom, ubezpieczycielom i tak dalej. Termin imprezy od. Jest to katalogowy termin rozpoczęcia imprezy i wpisujemy tutaj datę, na przykład pierwszego maja. Termin imprezy do jest to katalogowy termin zakończenia imprezy. Nasza impreza trwa pięć dni, więc zakończy się piątego maja. Termin pierwszego świadczenia może być taki sam jak termin imprezy. I rodzajem pierwszego świadczenia może być na przykład kolacja, ponieważ przyjedziemy wieczorem do hotelu i pierwszym świadczeniem będzie właśnie kolacja. Termin ostatniego świadczenia może być to termin zakończenia imprezy i rodzajem świadczenia może być śniadanie. Cennik. W obszarze cennik wybieramy z opadającej listy rodzaj pokoju. Rodzaj pokoju to to, co sprzedajemy. Na wczasach mogą to być pokoje typu D B L, na wycieczkach miejsca typu P A X. P A X określa, w jaki sposób zliczane będą miejsca na tej imprezie. Impreza jest wycieczką. Zliczać będziemy miejsca. P A X określa również, w jaki sposób będzie liczona należność. Wybranie rodzaju pokoju spowodowało przeładowanie ekranu i odpowiednie wypełnienie pól widniejących poniżej. Pola szare nie będą wykorzystywane w liczeniu należności i nie powinny być wypełniane. Liczba wpisana w polu Allotment określa limit miejsc w terminie. W tym przypadku limit paksów, jakie zamierzamy sprzedać. Tutaj w allotmencie powinny być na przykład czterdzieści cztery miejsca, ponieważ tyle miejsc ma autokar i tyle jesteśmy w stanie sprzedać w jednym danym terminie. Limit miejsc w promocji powinien być większy od zera, czyli na przykład dziesięć miejsc w promocji w danym terminie, ponieważ jeśli wpiszemy zero, a później będziemy chcieli wprowadzić promocję, to ten termin w promocji nie będzie się już sprzedawał. Imprezy typu wycieczka mają często tylko jedną cenę. Uczestnicy, niezależnie od wieku, płacą tę samą cenę. Dlatego właśnie wybrałam rodzaj pokoju typu P A X. Tutaj mamy pole cena A zero. Wpisujemy tutaj cenę za osobę, na przykład dwa sto. I możemy tutaj wpisać wszystkie parametry według naszych potrzeb. Na przykład, jeżeli dziecko ma od sześciu do dwunastu lat, może zapłacić cenę tysiąc osiemset złotych. Ale jeżeli ma od dwunastu do szesnastu, już może zapłacić dwa tysiące złotych. Tu możemy też wypełnić osoba dorosła na dostawcę i wtedy z tych pól będzie pobierana należność. Wybieramy też walutę oczywiście. Możemy tutaj jeszcze dopisać dzieci. Ja tutaj jeszcze uzupełnię, żeby tutaj te wszystkie pola były kompletne. Em, tutaj wpiszemy sobie dwa czterysta.
I tutaj wpiszemy sobie osobę na dostawcę tysiąc dziewięćset. Dobrze. I teraz y, mamy tutaj taką literkę I przy rodzaju pokoju. Wejdziemy sobie tutaj. Jeżeli będziemy mieli na przykład dwójkę dorosłych, tylko dwie osoby dorosłe będą jechały, to widzimy, że zostanie pobrany algorytm dwa razy A zero. I tak jak tutaj widzimy, tu jest pole A zero, czyli dwa razy zostanie pobrane dwa sto. Co dalej? W przypadku, jeżeli mamy trzy osoby dorosłe i zero dzieci, zostanie pobrane należność z pól dwa razy A zero i jeden razy D zero. Czyli dwa razy A zero, czyli znowu dwa razy dwa sto i D zero, czyli osoba dorosła na dostawce. Raz będzie pobrana. W przypadku, jeżeli mamy dwójkę dorosłych i jedno dziecko, zostanie pobrany algorytm dwa razy A zero i jeden raz A jeden. Więc patrzymy. Dwa razy zostanie pobrana ta cena i zostanie pobrana raz cena, ponieważ jedzie jedno dziecko, pola A jeden. Pole A jeden mamy tutaj. Tylko teraz trzeba się zastanowić, ile dziecko ma lat. Jeżeli ma siedem lat, to weźmiemy za niego tysiąc osiemset złotych, a jeżeli ma lat trzynaście, to weźmiemy już dwa tysiące. Ja tutaj już nie będę tego um, używała, tego algorytmu um, P A X W, dlatego pousuwam tutaj te wartości, żeby mi nie przeszkadzały, bo zaraz będę zmieniała na P A X. Hmm. Ok, i możemy sobie zmienić z powrotem na P A X. Przejdziemy teraz do pola prowizja. Od wyliczonej należności za rezerwację agenci otrzymują prowizję. Agent może mieć przypisany poziom prowizji od A do F. Poziom prowizji G jest do rozliczeń międzyoddziałowych. Powinien pozostać zero. Agent, któremu przypisano poziom A, otrzyma prowizję wpisaną w cenniku terminu w polu prowizja A. Tak samo agent, któremu przypisano poziom B, otrzyma prowizję wpisaną w cenniku terminu w polu prowizja B i tak dalej. Wpiszę sobie tutaj dziesięć procent, ponieważ prowizja może być procentowa, może być też wartościowa. Wtedy wpisujemy na przykład sto. W przypadku prowizji wartościowej prowizja jest prowizją za osobę. Ja jednak zostawiam procenty i mogę wpisać sobie tak od A do F.
A tak jak wcześniej mówiłam, w G zostawiam sobie zero, ponieważ jest to prowizja do rozliczeń międzyoddziałowych. Mogę też wpisać tylko prowizję A i nacisnąć krzyżyk, który sam wypełni mi pola. Jak widzimy, wypełniły się same i wszystkie mają dziesięć procent. W imprezach wycieczkowych często ogranicza się od dołu wiek uczestnika. Na przykład możemy podać wiek minimalny, że dziecko musi mieć skończone pięć lat, ale dorosły nie może mieć więcej niż dziewięćdziesiąt dziewięć lat. To wystarczy. Możemy taki warunek dodatkowy tutaj wpisać. Możemy też, yy, zaznaczyć minimalną datę urodzenia oraz maksymalną datę urodzenia oraz wybrać płeć w przypadku na przykład kolonii. Yy, bardzo ważna, yy, jest trasa, ponieważ w każdym terminie należy wybrać trasę z miejscami wsiadania. Każda trasa ma listę miejsc wsiadania. Każde miejsce wpisane, yy, każde miejsce wsiadania opisane jest dokładnie miejscem, godziną, kwotą dopłaty. I z rozwijanej listy wybieram sobie trasę, którą już wcześniej wprowadziłam. Trasę można wprowadzić, przechodząc do zakładki Imprezy, Trasy. I tutaj mamy wszystkie trasy, które sobie wprowadzimy. Tu jest lista tras i właśnie wtedy z tej listy tras wybieramy trasę tutaj. Na imprezach typu wycieczka pola przyjazd do obiektu to jest własny oraz pola przyjazd do obiektu autokar pozostawiamy puste. Jeżeli wszystko zostało przez nas już wypełnione, to możemy wcisnąć przycisk dodaj lub dodaj plus kontynuuj. Jeżeli wcisnę dodaj, przeniesie mnie od razu do listy moich terminów i cen. Lista terminów zawiera odnośnik pozwalający na zmianę rekordu cennika. Jest to tutaj, te trzy strzałeczki. E, lista terminów posiada też pole status, który informuje nas, że na przykład jest teraz ten termin aktywny. Pole st-, status omówiłam przy-, wcześniej przy omawianiu, e, zakładki terminy i ceny. Tutaj jest data od oraz data do. Mamy też opis, cenę za osobę, kod terminu, limit miejsc w tym terminie, czyli allotment, rodzaj pokoju, czyli P A X, tak jak wybrałam. Następna kolumna jest to zielono-niebieskie kółeczko z literką T, które po naciśnięciu poprowadzi nas do naszej trasy którą przypisaliśmy do tej imprezy, do tego terminu. Odnośnik T pozwala na szybkie przejście do edycji wybranej w tym terminie trasy. Tutaj mamy kopiowanie. Skorzystamy sobie tutaj z opcji kopiuj siedem. E, nasza wycieczka będzie e, odbywała się co siedem dni, a liczbę kopii zrobimy sześć, czyli co tydzień będzie kolejny termin przez siedem, siedem razy tak naprawdę, bo tutaj już mamy jeden, jeszcze dodamy sześć kopii. I zostały wygenerowane terminy, które odbywają się rzeczywiście co tydzień, pierwszego maja, ósmego maja, piętnastego maja i tak dalej. I wszystkie te terminy mają te same parametry, tak samo mają ten sam limit miejsc, ten sam rodzaj pokoju i tak dalej. Każdy z tych terminów ma to, tę samą trasę. Jeżeli wejdziemy w trasę, to widzimy, że to jest ta sama trasa. Jeżeli chcemy edytować trasę, to właśnie możemy wejść tutaj przez ten odnośnik T i jesteśmy w stanie tutaj edytować trasę. Na przykład nazwę, dodać nowy przystanek poprzez wciśnięcie przycisku dodaj nowy. Ta sama trasa jest przywiązana do terminu pierwszego i pozostałych. Jeśli przejdziemy z pierwszego terminu i zmodyfikujemy godzinę wyjazdu w trasie, ta sama godzina będzie przy pozostałych terminach, bo trasa ta jest przywiązana do wszystkich terminów. I zrobimy tak. Przejdziemy do jakiegoś pierwszego terminu, tutaj wejdziemy w tą trasę i wejdziemy tutaj w edycję przystanku Bielsko-Biała. Jeśli w edycji danego przystanku zmienimy godzinę wyjazdu, na przykład z siódmej na godzinę dziesiątą, to ta godzina zmieni się we wszystkich terminach. Czyli jeżeli zmieniliśmy tutaj w jednym terminie godzinę wyjazdu na danym przystanku, to ona zmieni się we wszystkich terminach. Jeżeli zrobię teraz sobie zapisz, pojawia mi się zmiana. Tutaj mamy żółty, żółtą ym, gwiazdkę, pomarańczową gwiazdkę, która oznacza właśnie, że przed chwilą zmodyfikowaliśmy ten rekord. E, I jest godzina wyjazdu dziesiąta. I teraz jeżeli ja sobie wrócę do mojego, mm, mojej listy terminów i wejdę w jakiś inny termin, to widzimy, że Bielsko-Biała jest godzina dziesiąta i w każdym terminie zmieniła się ta godzina. Jeżeli dodamy przystanek lub usuniemy przystanek, na przykład yy, usunę sobie Szczecin w tym terminie, to Szczecina nie będzie już też wszędzie, w każdej, w każdej trasie, w każdym e, terminie. Sprawdzimy. Tutaj otworzę sobie te dwa. Widzimy, że Szczecin zniknął. Czyli wystarczy, że w jednym terminie zmodyfikujemy trasę i trasa zmodyfikuje się w każdym z terminów.